Tadeusz Dołęga-Mostowicz, Znachor. Rozdział 10. Spokojnie płynęło życie w młynie starego Prokopa Szapiela, zwanego Prokopem Mielnikiem. Pogodne, błękitne niebo odbijało się w gładkiej powierzchni cichych stawów. Miodnym zapachem pachniały lipy, dobra woda żywicielka lśniącą wstęgą spływała na wielkie koło młyńskie, niby niekończąca się wstęga lustrzana, roztrzaskując się na skrzydełkach w zielonawe, przezroczyste kawałki, coraz drobniejsze, coraz bielsze, aż wtłaczające się dołem skłębioną pianą w bryzach i bulkocie. Na dole był bulkot, na górze mruczały jednostajnie zadowolone i syte przeżuwanym chlebem żarna, a korytami sypała się pulchna, drogocenna mąka. Tylko worki podstawiać pod ten chlebny strumień. Jako na późnym przednówku młyn niewiele już miał roboty. Około 3:00 po południu parobek Witalis przedstawił zapórkę i koło uwolnione spod ciężaru wody z rozpędu obróciło się jeszcze raz i drugi. Zaskrzypiały dębinowe osie, zgrzytnęło w żelaznych trybach, warknęły żarna i zaległa cisza. Tylko pył mączny bezgłośnie opadał od dachu i pół stryszka na ziemię. Na rozstawione worki, na wagi osiadał warstwą, która od rana na pół palca nieraz grubości wyrastała. Inni niesumienni młynarze i tę mąkę sprzedawali ludziom. Stary Prokop jednak kazał ją zamiatać na zaprawę dla bydła i innej żywioły. To też jego krowy, koń, a tak samo świnie, kaczki, gęsi i kury matki Agaty chodziły spasione, jakby na pańskim hodowane. Od 3:00 we młynie nie było już nic do roboty. I o tej godzinie znachor Antoni Kosiba zwykle wybierał się do miasteczka. Otrzepywał się z mąki, naciągał czystą koszulę, ręce i twarz opłukiwał przy karczku nad stawem, gdzie był najwygodniejszy przystęp do wody, i szedł do Radoliszek. Chorych latem było niewiele, a i tak głównie wieczorem po zachodzie słońca, kiedy to, jak wiadomo, ludzie są wolniejsi. W ostatnich czasach wszyscy domownicy, a już szczególniej kobiety, zauważyły w zachowaniu się znachora duże zmiany. Zaczął o siebie jakby więcej dbać. Buty czyścił szuwaksem do glansu. Kupił dwie kolorowe bluzy, przystrzygał brodę i wąsy, które dawniej leżały mu aż na ramionach, upodabniając go do popa. Zonia, co do przyczyn tego elegantowania się, nie miała żadnych złudzeń. Niezawodny w takich sprawach instynkt kobiety Podpowiadał jej dawno, że obojętny dotychczas na niewieście wdzięki Antoni Kosiba wypatrzyć sobie musiał w miasteczku jakąś babę. Początkowe spojrzenia skierowane na osobę Szkopkowej, właścicielki sklepu, po krótkim wywiadzie okazały się nietrafne. Antoni odwiedzał wprawdzie jej sklep, ale widywał tam tylko młodziutką panienkę, która u Szkopkowej była w zajęciu. Widywała ją Zonia nieraz i aż śmiech ją brał i gniew, gdy myślała o tych zalotach. Ech, ty stary, mówiła, przyglądając się koszerującemu się znachorowi. Czego się tobie zachciało? Gdzie ona dla ciebie? Ty się w głowę stuknij. Od co? Do jakiej roboty ona tobie się nada? Chodzisz do niej i chodzisz, a co wychodzisz? Tobie baba zdrowa potrzebna, robotna, nie taka białorączka. Akurat taka jak ty, podśmiewała się Olga. A choćby, a choćby, Zonia brała się pod boki wojowniczo. Chytrzyć nie będę. Czym ja gorsza od tamtej? Że nie taka młoda, to i co? Zastanów się sam, Antoni, po co ci taka młoda? A to jeszcze miasteczkowa, z fanaberiami, kapeluszowa. Grzech, na duszę weźmiesz. Zamknij, ty głupia, odezwał się wreszcie zniecierpliwiony znachor i odchodził mrucząc. Co takiej durnej po głowie może chodzić? W samej rzeczy gadaninę Zoni uważał za przelewanie z pustego w próżne. Ani mu się śniło brać żonę. Do kobiet czuł niechęć, nad której źródłem nie zastanawiał się, bał się ich i trochę nimi gardził. Jeżeli zaś chodziło o Marysię z Radoliszek, to była całkiem inna sprawa. Marysia była inna od wszystkich. Do tego stopnia inna, że wydawało mu się z niedorzecznością porównywanie jej z kobietami w ogóle. Sam pomysł Zoni o jego małżeństwie z Marysią był tak durny, że i myśleć o nim nie było warto. Jeżeli zaś myślał, to tylko dlatego, żeby dojść, skąd w jej ciasnej głowie coś podobnego zjawić się mogło. Że bywał w sklepie? Ano bywał i cóż z tego? Że czasem jakiś gościniec Marysi zaniósł? A cóż to? Czy mu nie wolno? Że lubił z nią gawędzić? Ano pewnie, że wolał z nią, jak z kim innym, ale nie żeby zaraz pleść głupstwa. Biedactwo, dziewczyna, dziecko prawie i samotna sierota. Czyż jest coś złego serce takiej okazać? Tym bardziej, że serce szczere, bez żadnego interesu, bez rachunku. Zresztą czuł, że i ona przywiązała się do niego, że też go polubiła serdecznie. Gdyby inaczej było, nie witałaby go zawsze z taką radością, nie zatrzymywałaby go w sklepie jak najdłużej, nie zważałaby się, nie zwierzałaby się ze swoich smutków i zmartwień.